Cześć, ja się nazywam Dawid Mikoś, to jest kanał Masa Perłowa. Dzisiaj zabieram Was do Aten, greckiej stolicy nad Morzem Śródziemnym. E, miejsce jest to dla mnie wyjątkowe, bo generalnie ostatnio nie jeżdżę po Europie, ale postanowiłem tutaj przyjechać na krótki odpoczynek, dlatego że e, bardzo chciałem zobaczyć, jak to miasto się zmieniło przez ostatnie lata, bo prawie, <laughs> co jest bardzo straszne, prawie dwadzieścia lat temu byłem tutaj na Erasmusie, na wymianie studenckiej i bardzo interesowało mnie, żeby tutaj znowu przyjechać, bo pamiętam, miałem zawsze bardzo dobre wspomnienia e, związane z tym miastem. E, zobaczymy sobie, przejdziemy sobie tak na szybko po Atenach, nie będziemy wchodzić do poszczególnych może miejsc na, na długo. E, jeżeli zainteresowały Was Ateny jakoś tak szczególnie, jeżeli wybieracie się do tego miasta, polecam wizytę na moim blogu masa perłowa kropka p l, gdzie przeczytacie sobie o, nie tylko o największych atrakcjach Aten, to jest jeden artykuł taki, drugi też jest o alternatywnych Atenach, które są tutaj takim centrum kultury troszeczkę takiej bardziej alternatywnej właśnie młodzieżowej w Atenach. Jest tu dużo bardzo ciekawych miejsc tego typu. Wracając do tego filmu, zobaczymy sobie największe atrakcje, które możecie zobaczyć w jeden lub dwa dni. Zaczynamy od Akademii. Jak wiemy, Grecy byli zafascynowani, nie tylko byli zafiksowani na temat idei e, olimpiady, ale także nauki, szczególnie właśnie nauki wyższej. E, I to jest właśnie takie miejsce, w którym zaczęła się jakby nauka e, w Atenach. Te budynki oczywiście nie są, nie pochodzą ze sta-, z czasów starożytnych. dwieście lat temu zostały one postawione. Nawet ulica, przy której jesteśmy teraz, to jest Akademijos, czyli też nawiązanie do tej słynnej greckiej akademii. Kiedyś był tu uniwersytet. Teraz kampus przeniósł się zupełnie w inne miejsce, jest zupełnie, jest dosyć daleko od centrum. W jednym z tych budynków teraz mieści się Biblioteka Narodowa.
Ta piękna jak na ateńskie standardy dzielnica to jest Kolonaki. Są dwa powody, e, dla których tutaj się wybrałem. Pierwszy to, był, to jest taki, że kiedyś tutaj mieszkałem i wszyscy się nawet dziwili, że dlaczego mieszkam w takiej drogiej dzielnicy, gdzie są same piękne butiki i drogie galerie, ale to był zupełny przypadek, dlatego że pierwsze mieszkanie, które wynajmowałem tutaj w Grecji, w nim była z jakimiś studentami, oczywiście nie sam. E, tam to było przy Omonii, niezbyt jakaś taka fajna okolica, z tego co pamiętam, mieszkanie było w suterenie, więc nie było, było strasznie ciemno i bardzo mi się tam nie podobało, więc chciałem się stamtąd wyprowadzić. E, no ale pretekstem do tego stało się to, że po prostu zalało to w pewnym momencie mieszkanie, kiedy była, kiedy nawet nie, że padał deszcz, tylko po prostu gdzieś rury pękły, więc to był powód, żeby się stamtąd wyprowadzić. Więc znalaz-, znaleźliśmy tutaj właśnie z innym kolegą jeszcze z Polski e, mieszkanie. Nie potrafię teraz powiedzieć, gdzie to było dokładnie, nie mam pojęcia. Drugi powód, żeby tutaj przyjść, to jest taki, że właśnie przez dzielnicę Kolonaki dochodzi się do wzgórza Lycabettus. E, Ateny, tak jak Rzym, położony jest na wzgórzach. To jest jedno z takich wzgórz. Zaraz zobaczymy sobie piękne widoki z samej góry. Dla osób, które tu mieszkają, to musi być prawdziwa mordęga, bo nie ma tutaj takich regularnych dróg pomiędzy domami, tylko są właśnie takie schodki, ścieżki wszędzie, więc wnoszenie czegoś tutaj na górę musi być naprawdę, naprawdę mm, ciężkie. Ja nie przypominam sobie, żebym często chodził na Lycabettus wtedy, natomiast wiem, że kiedyś, bo byłem tutaj w czasie um, greckich, greckiej Wielkanocy, więc poszliśmy tam, wybraliśmy się na samą górę w Wielką Sobotę i to była naprawdę e, wspaniała, taka bardzo klimatyczna uroczystość. E, I tam ciągle jest taki kościółek, gdzie są odprawiane msze, więc tym bardziej jest to ciekawe. Dotarłem tutaj na szczyt właśnie tego kościółka. Trochę to inaczej zapamiętałem. Wydawało mi się, że to był jakiś ogromny teren wokół tego kościoła. Teraz są tutaj chyba głównie knajpy. A widzę też e, jakiś taki stadion. Wydaje mi się, że tam były kiedyś organizowane koncerty. I nie wiem, czy to nie było miejsce, e, w którym nie widziałem kiedyś P J R. Ale to się mogę mylić. Wydaje mi się, że wdrapywaliśmy się na skały, żeby właśnie z góry zobaczyć mm, tutaj ten widok na ten mały amfiteatr, ale nie, nie wiem do końca, nie pamiętam.
Można tu oczywiście wjechać sobie wyciągiem na górę, ale po co, jak można po drodze zobaczyć piękne widoki i przy okazji się spocić. W tle po prawej, po prawej stronie Akropol, a za nim ciągnie się już morze. Są tutaj w Atenach dwa place, które pozwalają się orientować w terenie, w topografii miasta. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Ja zawsze to mi pomaga, kiedy wiem, w którą stronę jest plac Omonia i w którą stronę jest plac, plac Syntagma. Syntagma to jest właśnie to miejsce, bardzo reprezentatywne, powiedziałbym kiedyś. Teraz trochę tutaj się zrobiło strasznie takie zapuszczone to miejsce, ale mimo wszystko jest to ważne miejsce dla Greków i Ateńczyków szczególnie, ponieważ zawsze tutaj odbywają się jakieś protesty albo zgromadzenia. Tak było w czasie kryzysu finansowego. To miejsce ma szczególny charakter, Plac Konstytucji, ponieważ znajduje się on między parlamentem, czyli za dawnym Pałacem Królewskim, który został zbudowany dwieście lat temu po tym, jak stolica została przeniesiona Grecji do Aten. I to był pałac, w którym mieszkał król. Dzisiaj tu ma swoją siedzibę parlament, a o jedenastej godzinie można zobaczyć zmianę warty. Natomiast po drugiej stronie jest taki deptak Ermou, najbardziej popularna taka zakupowa ulica, ale też spacerowa. Tutaj właśnie w sąsiedztwie są bardzo drogie hotele, jedne z najdroższych i najbardziej ekskluzywnych w całych Atenach. Z kolei Omonia to jest taka bardziej, bym powiedział, robotnicza, robotniczy plac, który w ostatni, ostatnimi czasy nie kojarzył się dobrze, ponieważ było to miejsce, w którym na przykład było takie miejsce, w którym gromadzili się uchodźcy. Tam sprzedawano narkotyki, tam było dużo prostytucji, dużo rzeczy, o których, które żadne miasto sobie nie życzy w samym centrum. Teraz widziałem, troszeczkę może się ta sytuacja uspokoiła, troszeczkę tam zapanował porządek. Nikt mnie nie zaczepiał tym razem, żeby mi cokolwiek sprzedawać, jeżeli chodzi o narkotyki i inne takie rzeczy, więc e, może faktycznie jest jakaś poprawa. Na pewno co są, są to takie dwa miejsca, które stoją po przeciwnej stronie e, biegunów, to znaczy tutaj jest tak <clears throat> bardzo pięknie, każdy chce tutaj przychodzić, a tam można zobaczyć takie brudne, brudne Ateny.
Das ist eine sehr große Ehre.
W tym miejscu przed samym budynkiem parlamentu jest grób nieznanego żołnierza, strzeżony przez Ewzonów, czyli tych żołnierzy w takich bardzo ciekawych strojach.
Μπράβο, φιλάκι μου. Ναι, έλα μες χώρα μου ζωντάνι.
Tuż na tyłach budynku parlamentu znajdują się ogrody królewskie. Jest to taki e, lokalny Central Park, bo ludzie przychodzą tutaj i uprawiać sporty, i spacerować. Są też takie budynki typu Zapion, tak jak tu, e, które jest takim obecnie miejscem wystawowym. Pięknie podświetlone jest to miejsce w nocy, ale tutaj raczej nie przyjdę już więcej dzisiaj. Um, I zaraz będziemy się kierować w stronę klasycznych już e, zabytków e, w Atenach. Przejdziemy sobie tutaj jeszcze tylko kawałeczek przez park, zobaczyć, jak z tej strony to wygląda. Dotarliśmy do Monastiraki, to jest plac, e, który jest takim popularnym miejscem spotkań. Zawsze wiedziałem, że jest tu dużo ludzi, ale nie wiedziałem, że jest tu tak dużo ludzi. E, Ten klimat tutaj tego placu jest chyba najbardziej podobny do takiego bałkańskiego klimatu. E, jakieś Sarajewo może, Kosowo, coś takiego. Bardzo to podobnie wygląda. Mamy tutaj i dawny meczet, i piękną stację metra. Za mną bizantyjska świątynia, otoczona cała gołębiami. I w chwili, której opuszczamy już Monastiraki, wysiadamy tutaj na stacji metra i zobaczyliśmy sobie tutaj piękne miejsca, w tym e, Pchli Targ. Wchodzimy na Plakę, czyli e, jedno z najbardziej popularnych miejsc, dlatego że to, z tego miejsca roztacza się widok na całe stare Ateny, starożytne Ateny, e, w tym na Akropol, więc dużo ludzi tutaj przychodzi na spacery, dużo ludzi przychodzi tutaj wypić kawę, są tutaj wszędzie miejsca, gdzie można kupić różne rzeczy, jakieś ciuchy, jakieś pamiątki, biżuterię i tak dalej, i tak dalej, co oczywiście mnie nie interesuje zupełnie. Więc idziemy dalej. Zobaczcie, ile tutaj biznesów, ile firm, ile sklepów żyje z turystów tylko i wyłącznie. I teraz, jeżeli te wszystkie miejsca były zamknięte z powodu na przykład kowida ostatnio, to ci ludzie naprawdę mieli ciężkie czasy, więc a, widać, że i te biznesy już ruszyły i turyści się też pojawili. Szczególnie jest tu bardzo dużo młodych ludzi, którzy korzystają z tego, że a, do Aten można teraz dojechać sobie, dolecieć sobie swobodnie a, wieloma liniami lotniczymi. Pamiętam, że kiedyś to nie było w ogóle nawet z Polski możliwe, a teraz, jeżeli chcemy nawet pojechać na wyspy, wyspy greckie, nie musimy nawet zrobić sobie stopa w Atenach, tylko od razu tam lecimy. E, więc Ateny musiały chyba sobie troszeczkę znaleźć sposób na to, żeby same sobie stać się atrakcją turystyczną. Um, Może właśnie tak się stało. W Grecji ludzie próbowali sprzedawać mi taką historię, e, troszeczkę językową, że okej, czyli okej, tak jak jest to bardzo stosowane w każdym kraju na świecie, wywodzi się z Grecji. I niby skąd to się wzięło? Dlatego, że po grecku wszystko dobrze, czyli okej, jest to ola kala, czyli ok, a brało się to stąd, że mm, statki, które przewoziły towary z Grecji do Wielkiej Brytanii, stemplowały sobie właśnie worki z towarami, czy pudełka z towarami, czy w jakiś inny sposób te towary były pakowane, były stemplowane O K, e, że niby wszystko z towarem tym, który był właśnie sprowadzany z Grecji, było ok. Nie wiem, czy to jest prawdziwa historia, nie wiem, na ile to jest możliwe, że w ogóle coś takiego jest, ale uważam, że Grecy na każdym kroku próbują jakby też sobie udowodnić to, że mają nie tylko wielki wkład w taką starożytną e, historię Europy, ale też taką bardziej współczesną, kiedy te widzimy takie jakieś zależności, e, nawet językowe, tak? Oczywiście nie muszę wspominać, że w języku angielskim, w języku polskim, w języku, a we wszystkich językach świata jest bardzo dużo oczywiście greckich słów. Więc kiedy sobie tutaj spacerujemy plaką od Monastiraki do um, Akropolu, są też stanowiska archeologiczne, tak jak w całych Atenach, przynajmniej tych środkowych, w centralnej części. Oczywiście właśnie tutaj Grecy wszyscy umawiają się na kawę i pamiętam, że wszyscy bardzo narzekali, że kawa jest bardzo droga jak na śródziemnomorskie standardy. Już nie pamiętam, jaka to była cena bardzo dawno temu. Teraz jest nawet taka sieć konkurencyjna do Starbucksa, Coffee Island, chyba moja ulubiona właśnie grecka. Eee, też jest chyba ona na Cyprze, no ale kawa już teraz wydaje mi się, że ma podobne ceny, bo wtedy też prawie dwadzieścia lat temu płaciło się dwa euro za kawę i teraz cena się zupełnie nie zmieniła. Ale wystarczy troszeczkę odejść od plaki, żeby zobaczyć bardziej spokojniejsze miejsca, gdzie też są kawiarnie, ale klimat jest bardziej kameralny. Też z widokiem na Akropol. Pomyślałem sobie, że wezmę was jeszcze do miejsca Anafiotika, tutaj u stóp Akropolu, bo wydawało mi się, że to miejsce jest zupełnie nieznane, bo pamiętam, że kiedyś tylko Ateńczycy, który, którzy tutaj przez długo mieszkali, cieszyli się, że znają to miejsce, a teraz jest tutaj, widzę, dosyć dużo turystów. Jest to takie miejsce <clears throat> u podnóża Akropolu, gdzie są piękne małe domki, które przypominają nie bez powodu domy, domki kolorowe na Cykladach, dlatego że A przyjechali tutaj, przyjeżdżali tutaj kiedyś mieszkańcy właśnie z wysp i zaczęli się osiedlać tutaj właśnie u stóp Akropolu. Teraz tu jest taki e, labirynt uliczek, jak widzicie. E, ściany pomalowane są na biało, zupełnie tak jak na wyspach greckich. Te domki też są kolorowe, malutkie. Oczywiście nie można tu wyjechać w żaden sposób samochodem. E, ale już <laughs> widzę, że zostało to odkryte miejsce przez wszystkich. Już tutaj wszyscy to znają. Przestał być to żaden, przestał być to sekret, po prostu Aten. <laughs> No tak, te miejsca są naprawdę piękne. A jak spojrzymy sobie na górę, trochę do góry, to właśnie widać Akropol z powiewającą grecką flagą. Tutaj możemy zobaczyć starożytny teatr, gdzie odbywały się przedstawienia. Oczywiście wizyta w Atenach nie byłaby kompletna bez odwiedzenia Akropolu. To jest wzgórze w Atenach, ponad dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Tam znajduje się bodajże cztery, znajdują się bodajże cztery świątynie. Wśród nich jest ta najsłynniejsza, czyli Partenon. Wyobraźcie sobie, dzisiaj ten budynek wyglądają, to są ruiny oczywiście, ale wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy on powstał, te kolumny były ułożone, są ułożone w ten sposób, że jeżeli by było, zostało przedłużone do góry, to by one się łączyły w taki stożkowaty sposób. Co więcej, był on cały pomalowany prawdopodobnie na kolor różowy. To było miejsce święte, to było miasto, miasto, do którego mogli wejść tylko wybrani, zwykli ludzie nie mogli tam wejść, nie tak jak teraz. Całość została postawiona jako hołd, jako triumf nad Persami, którzy tutaj zostali pokonani przez, którzy zostali pokonani przez Greków. Było to święte miasto, gdzie przy, przychodzono się nie tylko modlić, ale też uczyć, e, propagować wiedzę. Dzisiaj jest to najpopularniejsze miejsce w całych Atenach i wraz e, z teatrem e, Dionizosa, częściowo e, zburzonym, można je całkowicie zwiedzić. Ja to robiłem <laughs> dwadzieścia lat temu, więc już nie będę tam teraz dzisiaj chodzić. E, Myślę, że jest to jedno, e, taki symbol nie tylko całej Grecji, nie tylko Aten, ale też e, całej Europy, prawda?